W dzisiejszym odcinku się nauczysz, jak powiedzieć, że ktoś umarł po angielsku. Bo pewnie już wiesz to die, tak jak he died, ale jest dużo więcej sposobów, żeby powiedzieć, że ktoś umarł. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
To myślę, że ogólnie większość czasu w Stanach ludzie wolą nie powiedzieć, że somebody died, albo he died, albo może he's going to die. Nie jestem pewny czemu, ale z jakiegoś powodu to słowo die się stało tak za bardzo mocne dla chyba większość Amerykanów. I dlatego większość czasu mówią to pass away. Ale oczywiście jak mówią o kimś, kogo nie znają, to wtedy mówią die, albo he died, he's gonna die, albo nawet I hope he dies. Ale jak ich matka, babcia, dziadek, tata i tak dalej, jak oni umarli, to wtedy oni mówią he passed away. To jak nie chcesz mówić he died, bo uważasz, że to jest za mocne, albo nie chcesz kogoś obrazić, albo coś takiego, to możesz powiedzieć he passed away, albo I'm sorry your mom passed away. I reszta mojej listy to są takie bardziej śmieszne sposoby, jak powiedzieć, że ktoś umarł. Na przykład można powiedzieć he bought the farm. To znaczy to buy the farm. To znaczy tak dosłownie, żeby kupić farmę. I nie mam pojęcia, czemu to znaczy, że ktoś umarł, ale tak to znaczy. Ale tak jak mówiłem, to jest bardziej taki zabawny sposób, żeby powiedzieć, że ktoś umarł. Można powiedzieć he bought the farm, albo he's gonna buy the farm. Też można powiedzieć to kick the bucket. Na przykład he kicked the bucket. I to znaczy tak dosłownie, żeby kopnąć wiadro. Wiem, że chyba w Polsce się mówi kopnąć w kalendarz chyba, a po angielsku się mówi kick the bucket. I też oczywiście szybko tutaj powiem, że jak oglądasz nasz kanał i ci się podoba to, co robimy i potrzebujesz więcej pomocy z twoim angielskim, to sprawdź na dole w opisie, bo tam masz linka do naszego 7-dniowego wyzwania językowego. Po prostu stworzyliśmy takie wyzwanie językowe, gdzie możesz poprawić swój angielski. Link jest na dole w opisie, weź go kliknij i sam zobaczysz. Też można powiedzieć to croak. Na przykład he croaked, albo he's gonna croak any day now. I croak, to croak, albo croaking, to jest to, co żaba robi. Tak to jest croaking. Krokować? Nie, nie wiem, jak to się mówi po polsku. Google Translate napisali, że croak znaczy rechot. I może przez to, że jak ktoś umiera, to to jest trochę jak croaking, że oni tak Albo coś takiego. To można powiedzieć he bought the farm, albo he kicked the bucket, albo he croaked. Ale oczywiście to są zabawne. Trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć he passed away i kiedy powiedzieć he croaked. Też można powiedzieć to bite the dust. Na przykład he bit the dust, bo bite to jest teraz, bit to jest przeszłość. He bit the dust. I to znaczy dosłownie on ugryzł kurz. He bit the dust. Ale dust może być też kurz albo ziemia może. To on ugryzł ziemię. He bit the dust. Też można powiedzieć he went to a better place. I to już nie jest zabawne, to jest takie może miłe albo religijne, że może jakieś dziecko pyta, tak: mamo, co się stało z dziadkiem? Albo co się stało z pieskiem? I ona mówi he went to a better place. To znaczy, że on poszedł do lepszego miejsca. I bardzo często jak oglądasz jakiś film, który jest związany z mafią, to oni często mówią sleep with the fishes. To znaczy, żeby spać z rybami. Może on by powiedział you better watch out or you're gonna be sleeping with the fishes. I prawie zawsze, jak jest film z mafią, to oni zawsze mówią to sleep with the fishes, albo he's sleeping with the fishes, przez to, że oni często wyrzucali ciała do rzeki. I pewnie się zastanawiasz, czemu się mówi he's sleeping with the fishes, bo często ludzie nie wiedzą, czy powiedzieć fish, czy fishes, jak masz więcej niż jeden. I mogę powiedzieć, że większość czasu po prostu się mówi fish. Jak mamy jedną rybę, to jest fish. Jak mamy więcej ryb, to wtedy też mówimy fish. One fish, many fish. Ale musisz też wiedzieć, że jak mówimy fish, tak many fish, że jest dużo ryb, to jak mówimy many fish, to znaczy, że te wszystkie ryby są taki sam rodzaj tej ryby. To czy można powiedzieć fishes? Tak. I wtedy to znaczy, że mamy różne rodzaje tych ryb i jest ich dużo. So one fish, many fish, ale te wszystkie fish są takie same, a jak mamy fishes, to znaczy, że to są różne ryby. Ale ogólnie bym powiedział, żebyś po prostu mówił słowo fish i nie fishes, bo nikt nie mówi fishes, tylko jakieś książki związane z nauką albo jacyś naukowce i widocznie też mafia, ale myślę, że może mafia mówi sleep with the fishes nie przez to, że oni są bardzo mądrzy, tylko że może oni są bardzo głupi i nie wiedzą, że więcej niż jeden fish to jest fish i nie fishes. Też często w takich filmach z mafią mówią pushing up daisies, ale nie tylko mafia to mówi. Ale tylko mafia mówi sleeping with the fishes. Ale pushing up daisies albo to push up daisies znaczy, żeby tak popychać do góry taki kwiatek. Sprawdziłem przed chwilą, że daisy to jest stokrotka. To pushing up daisies znaczy, żeby tak popychać do góry stokrotki. Bo jak jesteś pod ziemią, jak jesteś zakopany i nieżywy, to Powiedzmy, że twoje ciało tak popycha te stokrotki do góry, to oni mogą powiedzieć, a he's pushing up daisies. I znaczy, że on nie żyje. I też jest zakopany gdzieś. Też można powiedzieć to take a dirt nap. I nap to jest drzemka. I dirt to jest ziemia. To jak ktoś powie he's taking a dirt nap, to znaczy, że on robi sobie drzemkę w ziemi. Też można powiedzieć to become worm food. Oczywiście worm to jest dżownica, dżownica, jak to się mówi? Dżownica? To jest worm i worm food to jest jedzenie dla dżownic. To można powiedzieć he's worm food. I ostatnie powiedzenie związane ze śmiercią to można powiedzieć to meet your maker. To meet your maker albo he's gonna meet his maker. I to znaczy, że ty się spotkasz z twoim twórcą może? I oczywiście to znaczy, że umrzesz i spotkasz Boga. You're gonna meet your maker. I prawdopodobnie sam nie będziesz używał coś takiego jak meet your maker, albo kick the bucket, albo sleep with the fishes. Ale na pewno to usłyszysz w filmach i w serialach i tak dalej, jak będziesz coś oglądał po angielsku. To daj znać w komentarzach, jak Ci się podobał dzisiejszy odcinek i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, na dole w opisie możesz sprawdzić nasze 7-dniowe wyzwanie z angielskiego. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć!